Witajcie kochani przyjaciele i wszystkie piękne dusze, które dołączają do tego wspaniałego nagrania na temat miłości. Uwielbiam ten temat. Dużo już mówiłam o bezwarunkowej miłości, ale teraz chciałabym zagłębić się trochę bardziej w te aspekty miłości, ponieważ też zgodnie z tym, co czytałam w tych książkach, które mówią o wiedzy, mądrości Tota, to mamy tak naprawdę w sobie dwa rodzaje miłości. Miłość taką ludzką tutaj, przyziemną, związana można powiedzieć z tymi awatarami trochę, i tą miłość boską, chrystusową, czyli bezwarunkową. Jak zapewne większość z Was dążymy tutaj do tego, żeby poczuć rzeczywiście tą bezwarunkową miłość, ponieważ ona jest związana z tą uniwersalną energią życiową, jedności naszego źródła. Natomiast gdzieś tutaj na Ziemi też doświadczamy różnych rodzajów miłości i co ciekawe różnych też interpretacji tych miłości. Tam nieraz oprócz takiej naszej miłości ludzkiej wpadają też inne emocje powiązane, które niestety rezonują na trochę niższych wibracjach i o tym sobie też dzisiaj powiemy. Więc zacznijmy właśnie od tej miłości naszej ludzkiej i od tych programów całych, które zostały gdzieś nam zaprogramowane, przekazane jako interpretacja tej miłości. I pierwszą taką rzeczą, która przychodzi mi na myśl, jest miłość powiązana ze słabością. Wiele osób ma poczucie tego, że kiedy powiemy komuś, że go kochamy, to tak jakbyśmy byli słabi. Dlaczego mamy być słabi? Śmieję się nieco, bo, bo jak wiemy, że jak generujemy tą miłość ze środka, no to mamy ją nieograniczoną, jeżeli to jest ta miłość bezwarunkowa. Natomiast dlaczego mamy poczucie słabości, kiedy okażemy bądź powiemy komuś, że go kochamy? Po pierwsze, może być to związane z tym, że właśnie oddajemy coś na zewnątrz i mamy poczucie braku w sobie. Oddajemy niejako część naszej energii jakiejś zewnętrznej istocie w tym wypadku. Wtedy możemy mieć poczucie braku, a co w związku z tym czuć tą słabość. To tak jakbyśmy mówili, że przekazujemy komuś naszą moc. Zresztą często mówi się też o tym, że mam do kogoś słabość. W tym rozumieniu, że mam jakieś uczucia do tej osoby. No i skąd to się bierze? To zwykle się bierze z jakichś naszych poprzednich doświadczeń, gdzie kiedy okazaliśmy komuś miłość, ktoś nas potencjalnie wykorzystał, nadużył tej naszej miłości dla jakichś swoich korzyści. I my identyfikujemy w związku z tym to jako cały program miłości. No to w takim razie, skoro tutaj raz się zraziłem, oberwałem, poczułem ból, no to w takim razie to oznacza, że ja jestem teraz słaby, jeżeli powiem komuś, że go kocham. Wystawiam się niejako na to narażenie, na to ryzyko, że ktoś wykorzysta tą, to jako moją słabość i stracę swoją moc. Druga strona medalu w tym wszystkim jest taka, że kiedy ktoś nam mówi, że nas kocha, To my nieraz czujemy to przywiązanie, pewne oczekiwania wobec nas, w związku z tym, że ktoś nam powiedział, że nas kocha. I albo ta osoba oczekuje, że my powiemy, tak, też ciebie kocham, i to by oznaczało dla tej osoby na przykład, że będziemy teraz razem, albo inne oczekiwania typu, że będziemy razem teraz spędzać ileś czasu, że będziemy mieć razem dzieci, będziemy budować rodzinę i tak dalej. Pojawiają się jakieś oczekiwania i ta druga strona, która otrzymuje to powiedzenie, że, że kocham cię, czuje to, że ta druga osoba, druga strona chce właśnie pewnych rzeczy ode mnie. Ten temat wiąże się też z tym projektowaniem, że szukamy tej drugiej połówki, kogoś, kto nas uzupełni, bo te oczekiwania nie tylko odnoszą się do jakichś tutaj fizycznych rzeczy namacalnych, ale też naszego poczucia własnej wartości czy poczucia miłości. Często szukamy tej drugiej połówki, która by nas uzupełniła, bo my sami nie jesteśmy jeszcze w stanie wygenerować tego poczucia i kochać siebie samych, wobec czego szukamy jakiegoś zewnętrznego substytutu, w tym, w tym znaczeniu akurat jakiejś osoby, która nam to udowodni, która nam potwierdzi i my oczekujemy, że właśnie ktoś z zewnątrz dla nas to zrobi, jak powie, że nas kocha. I to poczucie uzupełniania też często wiąże się z pożądaniem. Pożądaniem, ale pożądanie jest też wielowymiarowe, można powiedzieć. Jak wiemy, że pożądanie jest jedną z tych niższych emocji, niższych wibracji. Ono się odnosi do tego, czego nie mamy, a chcemy mieć. I tu zarówno może chodzić o takie aspekty fizyczne, ale też na przykład emocjonalne. Szukamy kogoś, kto to też nas uzupełni mentalnie. Jakiejś cząstki siebie szukamy w kimś innym. I niestety potem dochodzi też do wielu właśnie takich problemów między, między ludźmi, kiedy się okazuje, że pewne oczekiwania nie mogą być spełnione. No one nie mogą zwykle dlatego, że osoby najpierw nie mają tego w sobie. I to zarówno jedna strona, jak i druga potrzebuje tego balansu w sobie, żebyśmy mogli dopiero te budować relacje rzeczywiście stabilne i zharmonizowane. I tutaj pojawia się też ten temat bólu. Ludzie wiążą to z bólem, ponieważ no, przekonali się na, na zasadzie relacji, że czegoś nie mają w sobie, natomiast najczęściej właśnie nie uświadomili sobie tego, że to zaczyna się w nas samych, wobec czego utożsamiają tą miłość z bólem. Od razu przychodzi mi na myśl taka, <laughs> taka piosenka, może pamiętacie. What is love? Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. <laughs> Sorry za wstawkę tutaj śpiewacką, natomiast no, tam jest powiedziane, czym jest miłość, czym jest miłość, kochanie, nie krzywdź mnie, nie krzywdź mnie. Kiedy pojawia się ból, możemy się też nad tym zastanowić. Ból się pojawia wtedy, kiedy oczekiwaliśmy czegoś, no właśnie było jakieś oczekiwanie I to się nie spełniło, wyszło coś innego i coś negatywnego, no i wtedy boli. Samo kochanie kogoś nie powinno być emocją bolesną, ponieważ jest to emocja pozytywna. Zaraz do tego wrócimy. To jest ta emanująca ze środka na zewnątrz. Jeżeli czujemy przy tym ból, to znaczy, że znowu to jest znak dla nas, że mamy tą miłość najpierw przerobić w sobie. No i właśnie tutaj możemy zejść na ten temat mówienia komuś, wyrażania naszej miłości. Wiele osób boi się właśnie tego aspektu, żeby powiedzieć komuś, że go kochają, bo po pierwsze właśnie może to się wiązać z tą okazaniem słabości, będzie mnie potem bolało, bo ta osoba na przykład mnie nie kocha. Tylko no właśnie, czy rzeczywiście kochamy, kochamy tą osobę taką, jaką jest, po prostu i też bezwarunkowo, to znaczy nie oczekujemy, że ta osoba koniecznie z nami będzie, chcemy dla niej jak najlepiej, chcemy jej to okazać. Czy mamy to pożądanie, oczekiwanie, że ktoś ma z nami być? Jeżeli w ten sposób do tego podchodzimy, to rzeczywiście może pojawić się ból, może się pojawić to poczucie słabości wobec kogoś, ale zarówno jedno i drugie jest do zharmonizowania, o tak bym powiedziała, w nas samych. I od tego się zaczyna. Z tematem tej zaprogramowanej nam miłości są też związane różne właśnie warunki, różne kontrakty. Małżeństwo. Ma, chcę, dążymy do tego, żebyśmy byli w związku z kimś, bo to też jest jakieś oczekiwanie społeczne tutaj. I z tego, z tej presji też wynika to nasze dążenie do tego, żeby z kimś się związać, jakoby to było wyrazem jakiegoś naszego statutu, czy pokazaniem wartości, jaką sobie mamy. I dlatego często osoby, jeśli słyszą, że ktoś tam nas kocha i chce z nami być, to już czujemy to dążenie <laughs> do tego, do tego kontraktu. Nie każdy na taki kontrakt jest gotowy i nie każdy rzeczywiście w ten sam sposób się czuje, żeby, żeby do tego kontraktu doszło. Ja sama, jak wiecie, nie jestem zwolenniczką kontraktów, natomiast nie zaprzeczam temu, że jest to, jest to coś pięknego, jeśli osoby rzeczywiście dwie, pełne, same w sobie, kochają się tak bardzo, że chcą przypieczętować tą swoją miłość. One obie są pewne tej miłości, bo po pierwsze mają tą pewność siebie w samym sobie, poczucie tej wartości i miłości do samego siebie. I wtedy jest to przepięknym takim właśnie podkreśleniem tej miłości, wyznanie jej publicznie, tak, i przypieczętowanie. Ale często, jak zauważymy w, no w tym, w tym, no tak, w tym całym programowaniu, to ten rytuał cały małżeństwa jest traktowany jako ten warunek zostania razem. Takie zabezpieczenie nas w tym, że ta osoba ma mnie teraz kochać do końca życia. Jakoby dzięki temu kontraktowi teraz to ja już będę mogła się trochę wyzwolić i zwykle tak bywa, że po, po akcie małżeństwa osoby nagle pokazują zupełnie inne twarze niż miały dotychczas.
I w tym momencie mogę już e, tak robić różne inne rzeczy, natomiast mam już zagwarantowaną tą pozycję, nie wiem, status społeczny na przykład, że jestem z kimś w związku i ta osoba się zobowiązuje mnie kochać teraz do końca życia. No i oczywiście wiemy, że tak to nie działa. Też widzimy statystyki, jak dużo niestety małżeństw się rozpada, ale też różnych związków. Ja osobiście nie byłam w związku małżeńskim, ale byłam w wielu związkach, więc też tematy przerabiałam gdzieś, gdzie się rozstawialiśmy po, po jakimś czasie. Ale jako główną przyczynę teraz widzę to, że po prostu no, w sobie nie było tego czegoś, tak? W sobie nie było przebudzenia i w sobie nie było poczucia wartości i w sobie nie było tej miłości. No więc teraz spójrzmy na te wszystkie programowane nam aspekty miłości z tej innej strony. Kiedy rzeczywiście bezwarunkowo kochamy tą drugą istotę. Chcemy dla niej jak najlepiej. Co to znaczy? To oznacza, że jesteśmy w stanie również poddać to, że mamy z tą osobą być. My nie musimy być z tą osobą, chcemy dla niej jak najlepiej. Nie przywiązujemy jej do siebie, nie narzucamy jej niczego. To nie jest tak, że chcemy ją mieć nagle pod kontrolą na przykład. Sami cieszymy się tym, że kochamy, no bo właśnie ta bezwarunkowa miłość pochodzi od nas samych, ze źródła, z tej najlepszej energii, która jest nieskończona. Nic nam się nie stanie, nic nie stracimy przez to, że powiemy komuś, że kochamy, czy okażemy tą miłość. Swoją drogą ona może mieć wiele wymiarów, wiele postaci, ona nie musi być tylko romantyczna, ale najczęściej z tym utożsamiamy właśnie tą miłość pierwszą, jakby tam ludzką. Pamiętamy, że ta miłość pochodzi ze środka, czyli najpierw ona musi być w środku, żeby ona mogła rzeczywiście w sposób prawidłowy, czy, czy można powiedzieć zharmonizowany, być emanowana na zewnątrz. I teraz tak, jeżeli ja na przykład mam bardzo wielu przyjaciół, słuchajcie, którym mówię, że ich kocham, po prostu czuję, jak to tryska ze mnie i chcę im to powiedzieć. I nie mam takiego poczucia, że teraz to jest moja słabość. Nie, wręcz odwrotnie, to jest moja moc. I myślę, że tutaj polega ten główny nurt taki manipulacyjny na tym, żeby nas zniechęcić do miłości. Pokazać nam, że to jest coś słabego, podczas gdy tak naprawdę ta bezwarunkowa miłość jest największą naszą mocą, bo jak już wiemy, ona właśnie łączy nas z energią źródła, z energią Boga, z tą esencją. Ja, jak mówię teraz komuś, że go kocham, to ja się czuję najsilniejszą osobą na ziemi. Nie tylko ja to mam w sobie, ale co więcej, ja to jeszcze daję na zewnątrz. I daję w taki sposób, że ta osoba też nie czuje się przywiązana do, do mnie, do tego, co, co ja teraz mówię, że ją kocham. I często jeszcze muszę tłumaczyć to, bo, bo wiem, że nie wszystkie osoby rozumieją właśnie to pojęcie bezwarunkowej miłości i nie rozumieją, co ja właśnie chcę przekazać. Ale myślę, że też to już tam gdzieś poniekąd czuć. Wolę to zwykle sprostować. Akurat wśród moich przyjaciół my jesteśmy po tej samej stronie i gdzieś um, też dużo wyrażamy tej miłości. I to słuchajcie, to, to nie jest na zasadzie takiego wymuszania, och, kocham ciebie, kocham, och, wszystko kocham, takiego, to, to jest trochę takie new age, tak? Wszystko takie pozytywne, piękne i tylko chodzimy i, i, i śmiejemy się i dajemy na zewnątrz. Dla niektórych jest to takie poczucie, że o, to takie udawane. Powiem szczerze, że nie, czuć, kiedy ktoś, ktoś ma takie udawane, bo rzeczywiście takie osoby się zdarzają. Natomiast jak to rzeczywiście emanuje z nas, tak się cieszymy tym byciem razem ze sobą, tak się nakręcamy, wpadamy w tak wysokie wibracje, że to aż się po prostu ciśnie, <laughs> żeby to wyrazić i jakoś powiedzieć. I to było fascynujące, że ja byłam nieraz w grupie kilku facetów, słuchajcie, kilku facetów, ja jedna i po prostu my wszyscy tryskaliśmy tą miłością i musieliśmy to wyrazić. I faceci naprawdę też w różnych, słuchajcie, biznesowych powiązaniach, na co dzień możemy powiedzieć, że poważni, ale też weszli, weszliśmy wspólnie na, na tak wysokie wibracje i my się bardzo cieszyliśmy tym, że możemy to wyrazić do nas wszystkich. Bez względu na to właśnie, jaka jest tam płeć, gdzie jesteśmy, na którym końcu świata. I myślę, że wszyscy mieliśmy też takie poczucie, że tak, to jest ta właściwa miłość. I tu nie chodzi o nic romantycznego absolutnie, tylko właśnie takie, taka miłość do, do każdego innego człowieka. Zresztą nawet jak o tym <laughs> teraz mówię i wspominam, to już też czuję, wchodzę tak mocno na te wibracje, pewnie, pewnie słychać, ale mam nadzieję, że zarażę Was też tym, tą, tą pozytywną energią. Fantastyczne jest to uczucie i myślę, że też czujecie, że jest w tym moc. Jest w tym moc i absolutnie nie żadna słabość. I tak samo nie żaden ból. Ja się, to, to mnie nie boli, jeżeli ja komuś powiem, że go kocham. I nawet jeżeli ta osoba powie mi, że no nie wiem, nie kocha mnie, bo popatrzy na to jeszcze z takiego przyziemnego tutaj, z przyziemnej perspektywy, to absolutnie mnie to nie dotyka w ten sposób, że ja teraz będę w jakiejś, nie wiem, żałobie właśnie i, i płakała z tego tytułu. Nie, wręcz odwrotnie. Cieszę się, bo wiem, że ta osoba jest szczęśliwa tam, gdzie jest i to jest dla mnie najważniejsze. Ja nie muszę z nim na przykład koniecznie być. Ale wspaniale było okazać tej osobie miłość i pokazać, na czym ta bezwarunkowa miłość w ogóle polega. Bo właśnie prawdopodobnie osoba myślała w tych kategoriach tutaj przyziemnych, zaprogramowanych, ale dzięki temu, że powiedziałam to i okazałam i, i w ogóle przekazałam to, to na zewnątrz, nadałam temu ekspresji, to też dla tej osoby potencjalnie jest coś do zastanowienia się i przemyślenia, a to może jednak miłość może w ogóle być całkiem przyjemna i nie musi być związana z, tą, z tym całym <laughs> szeregiem różnych rzeczy, oczekiwań, warunków i tak dalej.
No i tak jak mówiliśmy, to jest miłość bezwarunkowa. Bezwarunkowa, wobec czego nie potrzebuje żadnych kontraktów do tego, żeby kochać. I mi się tutaj przypomina znowu taka scenka z moim, z moim przyjacielem, kiedy rozmawialiśmy o tej miłości. I on do mnie wyskoczył z takim tym pytaniem właśnie, no Agnieszka, no i czym jest miłość? <laughs> Ja tak, dobra chłopie, fazę masz. Ale on tak, no ale tak na serio, jak się sobie ją wyobrażasz? Ja mówię, no, no nie wiem, no, no kochasz, no po prostu kochasz bezwarunkowo i jest fantastycznie. On mówi, no właśnie, ale ja tak sobie myślałem, jakby to tak pokazać. No i on mi pokazał, właśnie przedstawił taką fantastyczną scenkę, że wstaję codziennie rano i patrzę na tą osobę i codziennie, bezwarunkowo, z mojej własnej woli, decyduję się na to, żeby być z tą osobą i ją kochać. I to było coś pięknego. Naprawdę wpadłam też w piękną refleksję. Wydaje mi się, że na, na tym powinna właśnie polegać ta esencja bezwarunkowej miłości, kiedy z kimś jesteśmy. Oczywiście piękne, jeżeli też przy tym jest jakieś to zapieczętowanie, też jakiś kontrakt, ale nie jesteśmy ze względu na ten kontrakt z tą osobą, tylko dlatego, że tak dzisiaj decydujemy i tak decydujemy codziennie. A wstając rano, to możecie sobie też wyobrazić, tak? Jakie różne mamy poplątane włosy i różne dziwne miny przy tym. I, i tak kochamy tą osobę. Bo tu nie chodzi o tego awatara, coś zewnętrznego w tej osobie. My czujemy tą esencję też te, tego ducha w tej osobie. I teraz przejdźmy jeszcze do kolejnego tematu, tego uzupełniania się. Oczywiście, ponieważ mamy męską i żeńską energię, to tak, będziemy się uzupełniać na tym poziomie. Natomiast każdy z nas musi znaleźć na początku ten wewnętrzny balans, te swoje harmonie. Tak jak mówiliśmy przy temacie kreacji, z jednej strony potrzebujemy przyciągania się tych odwrotności, ale z drugiej strony potrzebujemy też tego rezonansu. I jeżeli będziemy się, jeżeli będziemy rezonować z jakimiś niższymi wibracjami, to też potencjalnie to w pewnym momencie może niestety rypnąć. Jak będziemy nadawać z kolei z tych wyższych wibracji i obydwoje będziemy czuli rzeczywiście tą miłość, tą radość z tego bycia razem, ten spokój. Będziemy czuli, że mamy rzeczywiście tą wolność wyboru, że to jest nasza wolna wola, że jesteśmy z tą osobą, nie czujemy się przymuszani w żaden sposób, to, to też będzie można utworzyć tą harmonię z tych dwóch istot. I dlatego myślę, że właśnie to jest ta część procesu gdzieś tam w kolejnej części naszego życia, po tym jak przeprocesujemy pewne rzeczy w sobie, kiedy możemy połączyć się z tą drugą jednostką, a potem docelowo też zrobić więcej dla całego kolektywu. Jeżeli słucha tego ktoś, kto już jest w związku od jakiegoś czasu, no słuchajcie, oczywiście nie ma czym się przejmować, każdy jakby w innym momencie gdzieś tam wchodził w te relacje, natomiast nadal możemy popracować nad swoimi relacjami czy w swoim związku.
Przede wszystkim przez to, że będziemy pracować nad sobą i zobaczyć to, czy też ta druga osoba zacznie się do tego przystrajać, bo to zwykle tak jest, że jak jedna osoba zaczyna ewaluować, to druga się albo do tego dostraja, albo idzie w zupełnie odwrotnym kierunku. No i to też będzie zapewne dla nas znakiem potencjalnie, czy rzeczywiście to na przykład jest osoba, z którą um, chcemy się dalej rozwijać, czy może niekoniecznie ta osoba chce iść w tym samym kierunku. Tu oczywiście mamy bardzo wiele różnych sytuacji, kontekstów i każdy powinien podejmować takie decyzje, które rezonują z nim samym i które ma, ma poczucie, że wychodzą właśnie też z jego środka. Najczęściej jednak jak już jesteśmy z kimś wiele lat, to też czujemy to przywiązanie i myślę, że też czujemy właśnie tą bezwarunkową miłość, no bo już tyle lat też zresztą ze sobą przebyliśmy w różnych sytuacjach, na dobre i na złe, tak jak to się mówi. Bardzo cenię sobie takie relacje, kiedy ludzie budują i myślę, że to ten, ten moment, kiedy zaczynamy nawet przebudzać się w trakcie bycia w jakiejś relacji i pracować nad sobą, to też jest piękna podróż, którą możemy razem przebyć, kiedy każdy z nas też przechodzi przez tą swoją ścieżkę ewolucji, czego Wam oczywiście z całego serca życzę, bo miłość jest absolutnie piękna i wspaniale, jak możemy się nią dzielić na co dzień z kimś bliskim. I teraz wróćmy jeszcze do tego tematu miłości ludzkiej i miłości Chrystusowej. Dla mnie takim rozróżnieniem tej miło- miłości ludzkiej a miłości Chrystusowej będzie przede wszystkim to, że tą miłość skupiamy tutaj wokół tego, co się dzieje teraz w rzeczywistości i najczęściej utożsamiamy ją z jakimiś awatarami. Zauważmy, że najczęściej mówimy o miłości wobec naszych bliskich, naszej rodziny, dzieci, właśnie małżonka, małżonki czy jakichś znajomych, przyjaciół. Czyli to gdzieś tam się mm, krąży, krąży wokół osób, z którymi się spotkaliśmy w tych awatarach. I można powiedzieć, że takim warunkiem tej miłości jest to, że my jesteśmy z tą osobą jakoś tutaj powiązani. Prawdopodobnie jeżeli mielibyśmy, nie wiem, kogoś tam do wyboru, to wybralibyśmy osobę nam bliską, żeby jej pomóc, niż osobę jakąś zupełnie obcą. I to byłoby naturalne właśnie dla tej naszej miłości ludzkiej. Natomiast ta miłość Chrystusowa wychodzi ponad to i ona wszystkich kocha tak samo, bo nie ma żadnych warunków. Możemy też powiedzieć, że poprzez tą miłość i stymulowanie jej, kultywowanie tej miłości do naszych bliskich w sposób bezwarunkowy, zaczynamy też się otwierać na tą bezwarunkową miłość do wszelkiego stworzenia, bo w sumie to nie tylko chodzi tutaj o innych ludzi, ale też o naszą naturę, o zwierzęta oraz nawet to, czego nie widzimy, włącznie oczywiście z naszym kochanym Bogiem.
Kolejna sprawa to znowu już o tym wspominałam. Miłość jest związana z tymi pozytywnymi emocjami. Tak jak mówiliśmy, one są skierowane na zewnątrz, pochodzą z wewnątrz i wychodzimy z nimi na zewnątrz, manifestujemy je. Natomiast oczywiście, tak jak pamiętamy, w każdej, każda rzecz ma w sobie oba aspekty, męskie i żeńskie. I tutaj tym męskim i żeńskim aspektem miłości będzie oczywiście dawanie i otrzymywanie tej miłości. Myślę, że to jest warte podkreślenia. Wiele osób skupia się na tym dawaniu miłości i potem nawet jeżeli ta miłość przychodzi z powrotem, to gdzieś się blokują, bo są przyzwyczajeni do tego, że oni tylko dają. I sytuacja może być też odwrotna, że osoby bardziej stawiają na to, żeby otrzymywać, brać, brać, brać tą miłość od innych, natomiast niekoniecznie ją wyrażają na zewnątrz. Pamiętajmy o tym, że potrzebujemy balansu i nie powinniśmy blokować też żadnej energii. Umożliwmy też innym osobom to, żeby mogły nam okazać miłość. Przyjmijmy ją z wdzięcznością. Ten balans między dawaniem a otrzymywaniem też zbliża nas do tej energii jedności. Mówiliśmy, że ona jest właśnie w tej równowadze. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Też tak mówił Jezus. Więc musimy też pamiętać o tym balansie między sobą samym a innymi. I tu wpada też temat bezwarunkowej miłości versus bezgranicznego dawania, o czym będę mówiła w oddzielnym odcinku, bo myślę, że to zasługuje na rzeczywiście kawał dobrej uwagi naszej i rozgraniczenie tych dwóch pojęć. To, że kogoś kocham bezwarunkowo, to nie znaczy, że muszę wszystko bezgranicznie dawać danej osobie, a w konsekwencji na przykład przez to sama cierpieć i nie mieć wystarczająco czasu dla siebie. W tym naszym życiu przyziemnym niestety są pewne granice, pewne limity, ile możemy komuś dać i to jest oczywiście w naszej gestii, żeby ten balans między sobą samym a dawaniu tego innym znaleźć. Kolejna sprawa jest związana też, w jaki sposób okazujemy tą miłość. Możemy zarówno okazać ją poprzez mówienie komuś, że go kochamy, ale też okazywać na różne inne sposoby. Słyszałam pewne teorie odnośnie tego właśnie, w jaki sposób ludzie postrzegają tą miłość i w zależności od tego, w jaki sposób postrzegają, to oczekują jakby czegoś tam innego. Słuchajcie, tak, to są pewne programy, <laughs> które zostały nam tutaj wpojone, że w ten sposób albo w inny postrzegamy tą miłość. Tak, każdy, każdy ma tam jakiś swój program. Natomiast my docelowo zmierzamy do tego, żebyśmy się wyzwolili z tych programów i połączyli jak najbardziej z bezwarunkową miłością, która w żaden ten sposób nie funkcjonuje, czy nie oczekuje na przykład, że dosta- będzie dostawała podarki, albo że cały czas ktoś będzie ją komplementami zasypywał.
Bo my te, te, te wszystkie rzeczy mamy ze środka generować. Bezwarunkowa miłość zakłada to, że nie ma warunków, więc cudownie jest dostać podarek, przyjmujemy go z wdzięcznością, natomiast nie jest to częścią naszego oczekiwania i postrzegania przez to całej w ogóle miłości. Natomiast w kontekście tego mówienia i okazywania na przeróżne sposoby miłości, uważam, że też powinniśmy zachować balans. Ja kiedyś byłam zwolenniczką tego, że powinno się okazywać przede wszystkim miłość. Bardzo nie lubiłam <laughs> mówić o miłości, bo właśnie, tak jak mówiłam odnośnie tych programów, czułam, że to jest jakaś moja słabość, jeśli komuś wyrażę taką miłość. Natomiast no, w, w trakcie mojego życia doszłam do wniosku, że jednak warto jest też to mówić, bo nie każdy to słyszy. Nie każdy to słyszy poprzez moje akcje, że ja go kocham. I warto zarówno to mówić, jak i okazywać na różne sposoby, na to, co czujemy, że jest w danym momencie mm, adekwatne, ale też piękne jest to zaskakiwanie się wzajemnie, tworzenie takich cudów dla siebie wzajemnie, kiedy kogoś kochamy. Tak jak mówiłam o tych cudach w kontekście właśnie filantropii energii, kiedy dajemy komuś coś bezwarunkowo i tak naprawdę dla niego tworzymy ten cud. Taką niespodziankę, która spadła mu z nieba. Bo właśnie tego teraz potrzebował i na przykład my teraz tutaj okażemy to. I dobrze też tutaj słuchać naszego własnego serca, bo czasem właśnie tymi słowami możemy pomóc komuś jeszcze bardziej, tą energią, którą, która, którą te słowa niosą, bo właśnie tego ta osoba potrzebowała. I nasze serce wie tak naprawdę, czego właśnie ta osoba potrzebowała. I to te najbardziej spontaniczne słowa, które wypadają z naszych ust, one niekoniecznie muszą mówić dosłownie kocham cię, ale mogą na tyle wzmocnić tą osobę, że ta osoba też wie, że to jest ta właśnie bezwarunkowa miłość. Także mam nadzieję, że tym filmikiem przybliżyłam trochę temat miłości, jak ja ją postrzegam, jak ją rozróżniam na tę miłość naszą ludzką tutaj, patrzącą w tych dwóch wymiarach i na tą miłość bezwarunkową, pochodzącą ze źródła, do której dążymy i której możemy się właśnie nauczyć też poprzez kultywowanie jej w naszym świecie. Mam nadzieję, że też Was wzmocniłam w tym, że warto kochać i że jest to ogromna moc, którą posiadamy. Przypomnę, że to jest ogromna moc, którą, której boją się te różne elity i niedobre stworzenia, które chcą nas tutaj zniszczyć. Boją się tego, bo to jest nasza największa moc, włącznie z tym, że jesteśmy wolnymi istotami i możemy robić absolutnie to, co chcemy i kreować świat takim, jakim chcemy. Z serca, w harmonii, w pokoju i nie musimy do tego ulegać różnym manipulacjom. Oczywiście one chcą nas zwodzić, ale wtedy możemy mieć też tą przyjemność powiedzieć nie, stop, nie łapię się na to, nie łykam tego, ja znam swoją prawdę, moja prawda pochodzi z serca, właśnie z tej bezwarunkowej miłości, wobec czego nie dam się zagiąć.
Nie dam się zaprogramować na nowo. Znam swoją prawdę, moja prawda pochodzi od Boga i przy tym stoję. Także mam nadzieję, że wszyscy jesteśmy teraz wzmocnieni, czujemy tą ogromną, bezwarunkową miłość. Wysyłam ją do Was z całego mojego serca. Dla Was, Aga.